Hejka kochani, witajcie serdecznie w sobotę. Dzisiaj mamy 30 grudnia, jutro ostatni dzień tego roku i mamy wtedy nowy rok. Tutaj moja Natasia z samego rana ją obudziłam, jest 8:30. Śniadanko zrobiłam, jajeczko, ogórek, chlebka, no bo Natasia za godzinkę jedzie na ten, z koleżanką na łyżwy, więc z rana śniadanko musi być.
Dzień dobry.
Nie na słodko, żeby miała energię, bo na słodko można później szybko być głodnym i ta energia taka nie jest. Dlatego jajeczko dałam. A moja Nacia chyba śpi. Śpisz? To jest zmęczona jesteś czy co?
Tak.
Nie wyspałaś się. A mówiłam, żebyś wcześniej spać poszła? Czorcie mały?
No. Wczoraj poszłam do 10 spałam i byłam jeszcze nie byłam zmęczona.
A mówiłam wcześniej spać. No Nacia pojedzie na te łyżwy, to ja pójdę do sklepu troszeczkę na ten Sylwester kupię, ale już nie tak dużo, tam ziemniaki muszę dokupić na sałatkę, chleb będę musiała kupić, bo już chleba prawie nie ma. Oczywiście warzywa będę musiała dokupić, wędlinkę muszę kupić, bo już też prawie nie ma, ser, no praktycznie wszystko, nie? Masakra. No jedynie ogórki nie muszę kupywać, bo jeszcze mam groszek, kukurydza, ten groszek nie, kukurydza, marchewkę mam, majonez mam jeszcze słoik, więc nie muszę kupywać. Soki mam, mleko mam, wodę mam, ale może wodę jeszcze dokupię. Coś tam jeszcze będę musiała dokupić i małego szampanka. Szampanka to no, wino musujące, ale tylko taką małą kupię na ten przywitanie nowego roku, bo ja to tak za tym winem za bardzo nie przepadam. Zawsze kupowałam całą butelkę i praktycznie cała butelka szła do wylania, no bo ja tylko troszeczkę wypiłam i resztę trzeba było wylać, dlatego ja w zeszłym roku miałam kupione tylko taką małą lampeczkę, w tym roku też tylko małą, taką buteleczkę kupię. Dobra, Nacia niech je, ja też sobie zjem śniadanie i ten już mam zrobiony, muszę sobie jeszcze kawę zrobić i tego, tutaj sobie też, tylko ja trochę majonezu sobie dam na jajko. Dobra, kawcie zrobię i tego. Po Nacie zaraz koleżanka przyjdzie, Nacia pierw musi zjeść, bo mówiłam, żeby z jedzenia jej nie puszczę, żeby energię miała.
Muszę szybko jeść?
No tak, to też jest zdrowe. Zjedz, Nacia. Nacia żółtka nie lubi za bardzo. No, ale samym chlebem to by się nie najadło i ogórkiem, dlatego
Tak bym się najadła.
no nie za bardzo, tam aż tak tyle tych...
I białkiem.
Troszeczkę żółtka, Natusia, zjedz.
Jedz, jedz. Nie kombinuj. Przecież to jest zdrowe, Minia.
Wiem. Białe jest pyszne.
No, a Nacia to...
Żółte nie.
A ten miałaś ostatnio kaszel teraz na weekend? Nie? No ostatnio Nacia tak trochę ten kaszel miała dosyć długo.
Jak już to raz, jak tata tam coś kroi, chyba czosnek albo coś, to wtedy kasznęłam.
Mhm. No ale ostatnio Nacia tak trochę ten kaszel miała. Ale tak słyszę w tym internecie, że bardzo dużo osób tutaj ostatnio tak kaszle i to tak dosyć długo, nie to, że parę dni czy tego, ale trwa to nawet parę tygodni, a nawet więcej niż miesiąc, nie? No Naci też tutaj tak było. Nie wiem, co tu za wirus panuje. Ludzie w mieście już nieraz widzę, że ludzie mdleją i nieraz karetka tego. Tutaj raz w tramwaju dziadek zmarł.
<laughs> Wow!
Zemdlał, Boże. No nie aż tak tragicznie. To nie, dziadek
Dziadek zmarł.
Dobra, ej. Dziadek zemdlał tutaj w tym, jak do kantoru poszłam do bankomatu, ten sprawdzić stan konta, no to tam też jedna osoba zemdlała, na mieście jedna osoba zemdlała w aucie i ktoś tam osłabł i na drodze musiał się zatrzymać. I pewnie też tam karetka przyjechała, masakra. Ja nie wiem, co się dzieje, co tutaj w powietrzu jest. Ostatnio tak czas, parę dni było tak szaro tutaj, niby mgła, ale to takie dziwne, takie jakieś, nie wiem. Nie wiem, co tu panuje, czy to jakiś nam wirusa dają specjalnie, żebyśmy chorowali, czy co. Już nie wiem. Dobra, idę wcinać. No, w czwartek to będę musiała z Natasią do miasta pojechać, bo muszę jej jakieś sportowe buty kupić. Jezu, te jej buty mają chyba z 2 miesiące i już są za małe, nie? 2 czy 3 miesiące i już są za małe, muszę kolejne kupić. Ostatnio nóżka Natalki tak rośnie, coś czuję, że ona będzie miała większy rozmiar niż ja, bo ja mam, jeżeli są buty na obcasie, to mogę mieć 36, 37. Na zimę mam tak zimowe, no to muszę mieć, potrzebuję 38. Sportowe 37, a takie na obcasie 36, 37. To Natasia mi się wydaje będzie miała większą stopę. Ona już ma prawie taką jak ja, jak tak przykłada do mnie. Ja mówię, kurczę, jak ci ta noga, ta stopa rośnie, nie? Masakra. Ogólnie Natasia ostatnio tak ten urosła. No, a ja się zastanawiam, żeby tutaj, bo pod to łóżko można kupić jeszcze taką szufladę, nie? Ja nie wiem, ile ona kosztowała, 50 euro czy ileś tam jedna taka szuflada. I tak się zastanawiam, żeby tutaj szuflady kupić i ten, żeby te kołdry chować, bo tak na wierzchu trochę taka lipka jest, chociaż to jest sypialnia, no to ten, ale tak się zastanawiałam właśnie, żeby tutaj szufladę taką kupić, żeby móc te kołdry z rana chować.
No, też myślałam o tym, żeby tutaj to biurko sobie wymienić, inne kupić i to krzesło też. To akurat miałam w Ikei kupione, ale zastanawiałam się nad innym, żeby sobie wymienić, ale na spokojnie.
Parę dni
Temu kupiłam też za stówę zakupy, a tu w ogóle tego nie widać, nie? Tej stówy, ej. Dzisiaj też, przed chwilką zrobiłam zakupy za 70 euro prawie, no trochę tutaj tego jest, bo dwie torby są. No ale ta kasa tak idzie, że masakra, nie? Od stycznia to muszę troszeczkę, muszę sobie zapisywać, co mam kupić i tak dalej, nie? Wydatki na jedzenie, żeby po prostu, bo czasami się kupuje, bo kupuję, ale jedno co dobre, to to, co kupiłam na święta, nic się nie zmarnowało, dużo rzeczy zostało, ale to są rzeczy takie słoikowe, te ogórki, kukurydza, marchewka, woda, mleko, no mleko to w słoiku nie, no ale takie co na dłużej może stać, mleko, ketchup, no jeszcze owoce zostały, jabłka zostały, tam mrożone parę rzeczy, mięso jeszcze zostało zamrożone, kaczka i tego, to mięsa ja dzisiaj nie kupywałam, no bo mięso jest jeszcze, a nie chcę, żeby to tam za długo leżało, więc na Sylwestra zrobię. Woda jeszcze jest, mleko dokupiłam jedno. Dobra, i tutaj ja pokażę. No to już takie do nowego roku. Mam nadzieję, że nic nie będę musiała kupywać jutro. Tutaj kupiłam chleb tostowy, bo Natasi ostatnio zachciało się tosty, więc kupiłam chleb tostowy. Znaczy się chleb tostowy nieraz kupuję, nie tylko ze względu na tosty. Kupiłam na tego Sylwka tutaj takie przekąski, orzeszki, tu są chipsy i chrupki, ciasteczka takie. Zestaw 3 coś chyba kosztował. No, kupiłam truskawki, ale te truskawki kupiłam z myślą o gofrach, bo Natasia ostatnio mówi: mama, ty masz dwie gofrownice. Ja mam dwie gofrownice, taką jedną na te gofry prostokątowe i jedne takie na serduszka. Mam dwie gofrownice, ale już dawno nic nie robiłam, nie? Dlatego Nacia mówi: mama, mogłabyś zrobić chociaż raz te gofry. Dlatego kupiłam truskawki. Zazwyczaj kupuję teraz truskawki do naleśników, a tym razem kupiłam truskawki do gofry. Kupiłam takie krokiety ziemniaczane. Nacia takie lubi. Ja za bardzo nie przepadam za tego, wolę bardziej frytki normalne, ale to specjalnie dla Natasi. Dokupiłam dwa ogórki, bo jeszcze jeden został. Musiałam kupić chlebek. Kurczę, troszkę chyba się rozwalił.
Ale to nic. Dobra, nic. To nic. I kupiłam jeszcze takie babeczki. To są z tym, z karmelem tutaj w środku. Ciekawa jestem, jak to będzie smakowało. Nowe coś zobaczę. Tutaj musiałam tylko dokupić, dodać mleko, no i 50 gram masła, dlatego dobrze, że ten. Tu będą na gofry masełko i może na te ciastka. Na te ciastka, na te babeczki. Kupiłam dwie paczki takich mandarynek. Tam jeszcze w plecaku mam drugą paczkę, bo mandarynki to u nas szybko schodzą. Kupiłam jeszcze te chipsy, ale wydaje mi się, że te chipsy na Sylwestra nie zjemy, tylko ja otworzę tutaj tą paczkę. A tutaj też są i chipsy, i chrupki, i orzeszki. To taka paczka na nas dwie w zupełności wystarczy. Znając życie, to pewnie połowa jeszcze z tego zostanie, bo my wszystkiego nie zjemy. Tutaj jeszcze, aha, tu dla znajomych kupiłam takie czekoladki. Te dokupiłam nuggetsy. Tutaj kupiłam salami do tostów i tutaj jeszcze takie dwie wędlinki, bo już nie chciało mi się iść do polskiego sklepu ani do ruskiego, żeby na te sztuki, chociaż wolę na ten, no, nie w takich opakowaniach kupywać, tylko normalnie, ale już mi się do innego sklepu już iść nie chciało. A tutaj w Edece jakoś te wędliny mi za specjalnie nie wyglądały na tym dziale masarniczym. No, kupiłam jeszcze tosty do tych tostów. Kupiłam tosty. Kupiłam ser tostowy <laughs> do tostów. Co tu jeszcze? Kupiłam gumę. Moje ulubione. Tutaj jest jeszcze, co ja kupiłam. Wow. Kupiłam ten proszek do pieczenia, cukier waniliowy i tutaj kupiłam te jajka 18 sztuk. No tutaj jeszcze ten, dokupiłam taki ser. Kurczę, mi się trochę tu wygniotło. Okay. <laughs> Coca-Cola. Natasia mnie ochrzani, jak zobaczy, że ja Coca-Colę kupiłam, nie? Ale to na Sylwestra. Kurde, to coś mokrego. Ale to na Sylwestra kupiłam. Tutaj takie wino musujące kupiłam na przywitanie Nowego Roku w tej małej buteleczce. Nie wiem, to jest chyba na szklankę taką jedną. Nie kupywałam tej dużej butelki, bo znając życie, to prawie cała butelka by poszła do wylania, bo ja tylko trochę wypiję, żeby przywitać ten nowy rok i więcej nie. Jakoś powiem wam, od paru lat nie mam ochoty w ogóle na jakiś tam alkohol, nie?
No chyba, że do towarzystwa, tak bym, nie wiem, na urodziny czy tego, to może jeszcze bym wypiła, ale tak w domu jak jestem sama z Nacią czy tego, no to nie mam ochoty w ogóle, nie? Jakoś mi nie smakuje, o tak. No, niektórzy to mogą pić sami czy coś i nie przeszkadza, a ja jakoś tak nie potrafię. No. Kolejne co ten, ale to i też dobrze, nie, że ja alkoholu nie piję. Będę może dłużej zdrowsza. Dłużej zdrowsza. No. <laughs> Kolejne co kupiłam, to kupiłam bitą śmietanę, oczywiście ze względu na te gofry, bo ja uwielbiam gofry właśnie z bitą śmietaną i ten. Gdzie tu są te truskawki? I z truskawki. Pierwszy raz będą od dawna u nas gofry. Naprawdę już dawno gofrów tego nie jadłam. Nacia mi tak mówi, mama, mamy gofrownicę i tego, zróbmy raz gofry. Gofry, no to okej. Zrobimy wczoraj na tym, no w internecie tak przeglądałam te przepisy, sobie spisałam jeden przepis, no i zrobimy, jak będziemy miały teraz. Tutaj jeszcze kolejną tą paczkę tych mandarynek. A, tu powiem wam ten kubek, co ja kupiłam w tym Primarku, to Natasia ostatnio uwielbia w nim pić. Ona mówi, bardzo fajnie się w tym kubku. I jeszcze kupiłam oczywiście mąkę, bo już mało jest mąki. No i tutaj z tych zakupów na tyle. Resztę to już mam. To nie musiałam dokupywać. No i za te zakupy prawie 60 euro zapłaciłam. No Nacia już przyjechała. To dobrze. Wtedy wstawię szybko na obiad. Jak tam? Zapraszam. Czekałam, bo to już tak późno, kotek.
Chociaż no to dobrze przyszliśmy.
Na 12 ten, wiesz, musisz zjeść jeszcze i wtedy pojedziemy. Co? No, zjeść jeszcze i tego, a jak było?
Dobrze.
A jak ci szło jechanie, tak?
Fajnie.
Dobrze jechałaś? Tak?
Nawet po środku jechałam.
Tak?
Tak.
Nie spadłaś ani razu?
Raz.
Tak?
Tak.
No ale to i tak tego, jak na drugi raz, ja to pewnie za każdym razem bym spadała.
I byliśmy na restauracji.
Jadłaś obiad?
Mhm.
Obiad jadłaś?
Tak.
O, no to fajnie, no to nie będę musiała robić. I co jadłaś?
Jedliśmy Frühlingsrollen i takie podobne do Frühlingsrollen, tylko wyglądały jak pierogi, tak podobne.
Aha, a no to fajnie, to nie muszę obiadu robić.
Mhm.
No to się cieszę. Ale...
No ale coś małego mogę zjeść, powiedzmy jabłko albo coś.
No, a ten, coś na ciepło też piłaś?
Piję wodę.
Mhm. No dobrze, ale tak mówisz, fajnie było? Pewnie za krótko, co? Tak myślałam.
No bo mówię, że mamy o 13 dopiero.
No tak, no bo mam termin. Kochani, witajcie serdecznie kolejnego dnia. No tutaj Natusia, ja już chciałam powiedzieć vlogmas, już się tak przyzwyczaiłam do tego vlogmasu, a to już jest po.
Dzień dobry.
Już dzisiaj Sylwester będzie, jutro Nowy Rok. Kurczę, jak to tak źle, to przed chwilką były święta, przed chwilką były początki vlogmasu, a tu już dzisiaj Sylwester, nie?
No szybko ten czas mija.
No, a teraz mamuśka <laughs> sałatkę będzie robiła. Tutaj już mam wstawione na ziemniaki, jajka. Natasia, będziesz coś tego kroiła?
Mogę ci pokroić tę marchewkę.
No, dobra.
Tylko ja pierw tam jeszcze dokończę z tymi książkami i wtedy możemy, dobra?
A ty co tam robisz?
No książki sortuję, jakie książki ja nie chcę, a jakie ja chcę.
Aha.
To są ja nie wiem, czy ja chcę, czy nie. To są te, które jeszcze chcę mieć.
Aha.
Tamte już takie bardziej dla dzieciny. Tam są po prostu tylko takie rzeczy.
Aha. Nie, tamte ja zostawię, bo to są te, wiesz, do układania Lego i tak dalej.
Wiem, ja zrobiłam tam te takie różne rzeczy. Tu jeszcze to zrobię wtedy.
No. Mhm. Mhm.
Tu tego nie będę mogła używać, bo to moje imię już piszę w środku.
No, no. No dobra. No, a ja przed chwilką tutaj poodkurzałam trochę, zaraz ten sałatkę zrobię, prysznic wezmę i wtedy tego pranie tu jeszcze zrobię. Dobra, a co ja tutaj... Aha, ja tu dzisiaj od znajomych jeszcze dostałam taki mały geszenek, prezent. Tu nie wiem, coś z bio. Tu są akurat produkty z bio, coś bezalkoholowego. Nie wiem, ja takich rzeczy nigdy nie piłam. Ogólnie alkoholu nie pijam za bardzo. Jedynie szampana, tę wino musujące dzisiaj wypiję i to tak troszeczkę. Tutaj coś mam. Zobaczymy w takim fajnym słoiczku. Ciekawe, tutaj w tym, tego słoiczka to ja nie wyrzucę. Bardzo fajne to tutaj jest. Zobaczymy. Koszyczek, tam coś jest też. Tutaj coś mam. Ciekawe, bardzo ciekawe. Później sobie otworzę i popatrzę, ale naprawdę prezencik bardzo fajny. No i jeszcze Natasia taką książeczkę dostała. Kurczę, słońce. Też bardzo fajna. Będzie mogła sobie poczytać.
Mam za dużo tych małych książeczek.
Co? A tu są te. No to ja jej może wystawię nas przy tego. Czy ty byś chciała jeszcze poczytać je?
To jest dla małych dzieci.
No ale one są praktycznie jak nowe, nie?
Zamiast ten z tą świnką Peppą.
No dobra, ale ogólnie są jak nowe prawie.
To jest wszystko dla dzieci bardziej. Ja się jestem za duża na to.
To może później wystawię tam za jakieś ten. Bo one są nowe, no szkoda wyrzucać, a za darmo ja też nie będę dawała, bo też kupiłam, jakby nie było nic za darmo, nie dostałam. Dobra, to tutaj zestaw. Tutaj są książki, które Natasia ma na teraz, to może sobie jeszcze poczytać? A tu w większości już wyrosła z tych, to się powoli będzie trzeba.
To mam od szkoły, bo czytaliśmy.
A to z podstawówki, nie? No. No i my dzisiaj mamy Sylwestra, kurczę. Chociaż my to taki Sylwester, ja nie wiem, ja chyba będę w piżamie wieczorem. Dobra, Boże, jestem trochę zmęczona.
O!
A, tą kartkę. Dobra, ja tam te ogórki teraz pokroję. Tu poprzygotuję, idę wezmę prysznic, żeby już ten coś z głowy. No, ja sałatkę zrobiłam i po trochę jeszcze nam nałożyłam, bo zgłodniałyśmy. Sonacia trochę wcina. Smacznego, Natalka.
Dziękuję.
A mi tutaj zostały gary do sprzątania, nie? No, ale dobra, tutaj już część umyłam. Te dwie rzeczy to zaraz będą umyte. Ja powiem wam, że ja zawsze lubię od razu na bieżąco wszystko myć. Nie lubię, jak to tutaj leży. Zaraz to umyję. Tylko jeszcze muszę sałatkę dać do lodówki i na wieczór sałateczka już będzie. Mięso się smaży. Okej. Będę musiała zaraz jeszcze tą muzykę jakąś zapuścić. Powiem wam, oglądałam teraz dwa filmy. Nowy rok się zbliża. Jutro jest nowy rok, a ja sobie włączyłam wojenne filmy, nie? Takie z drugiej wojny światowej, nie? Przy tym jednym prawie się popłakałam, bo taki trochę smutny był ten film. Masakra, ej. Nowy rok, a ja smutny film włączam, dlatego będę musiała zaraz muzykę jakąś zapuścić, żeby troszeczkę humor się poprawił. A tu moja laseczka się szykuje na Sylwestra. Nacia będzie ubrana tak ładnie, tam ma srebrne dodatki, a matka świątecznie, nie? <laughs> Ale ta opaska fajna, ty jej chyba nie miałaś jeszcze ubrane, co?
Miałam raz do szkoły, jak byłam jeszcze w podstawówce.
Tak? Aha. Jak ta moja Nacia rośnie. Ona taka malutka niedawno była, a teraz już taka duża, nie? Coraz większa, już taka mała laseczka się robi. Coraz większa. No ładna jesteś, no co?
Ja.
No co nie jo, jak jo.
No, a matka świątecznie, ale ten sweter jest tak wygodny, że powiedziałam, a kid, nowy rok, ale
Zaraz ci wyszukam czarny sweter.
no. O! Mi to nie jest najważniejsze, jaki sweter, czy będzie się błyszczał jakieś tamtego, czy to będzie taki świąteczny, ważne, żeby było fajnie, fajnie spędzony ten czas, reszta to się najmniej liczy. Sweter akurat to jest tylko taki mały dodatek, więc on się praktycznie dla mnie najmniej liczy. Ty mi skarpetki szykujesz. Co ta Nacia mnie tu uszykowała? Wait, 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 what? Co ja tu będę miała z tymi skarpetami? Te długie skarpety ja je mam na ten, jak jest na dworzu zimno.
No jest zimno.
Wiesz, buty i ten. Co ta Nacia mi dała? A,
Masz sylwestrowo być ubierzono.
bluzkę tą sylwestrową, skąd ja ją miałam kupioną?
Nie masz pojęcia.
A, to jest Only. Ale już zapomniałam w jakim... No Only to jest, ale już nie pamiętam kiedy, 2, 3, 3 albo 4 czy 5 lat temu ją kupywałam.
Chcę, żebyś była podobna do mnie.
Już nie pamiętam. Co?
Chcę, żebyś była podobna do mnie.
Tak.
Twoje spodnie masz...
Ale mnie będzie zimno, kobieto. Tu jest ciepło, ale ja jestem dzisiaj zmęczona.
No mi chodzi.
Natalia mi wybrała tą bluzkę, ale ja się źle czuję w niej. Wielka się czuję. Jakbym miała chyba z 200 kilo. Nie pasuje mi Natasia. Się czuję, jakbym miała z 200 kilo w tej bluzce. Chyba się odzwyczaiłam od takich. Nie, a kurde. Czuję się, jakbym goła jakaś była. <laughs> A Nacia jeszcze szykuje malowanie. Matka musi się jeszcze umalować. No tak, pazurki.
Zrobię to, jak to się, jak to będzie suche, to wtedy na to zrobię to.
Ale to możesz sobie tu światełko zapalić.
Nie potrzebuję światła.
No ale tu jest ciemno.
Nie przesadzaj.
No lepiej jak jest trochę widniej, czy nie? I sobie przy tym, a co, ty na czerwone malujesz?
Nie widać. Tutaj było też czerwone, a nie widać było.
Kotek, kotek. No ja tam pazurów mi się nie chce malować. <laughs>
Się nic nie chce.
No nie, starzeję się. Nic mi się nie chce. Naprawdę. Kiedyś to ja bym paznokcie miała ciągle pomalowane, jakieś nawet tipsy, te tipsy nosiłam. Te hybrydy, czy jak to tam się mówi, że Boże, ja już zapomniałam, no.
Hybrydowe, tak.
Te pasemka kiedyś miałam na solarium, często chodziłam w ogóle tego, tak całkiem inaczej, szczupła, często na fitness, na siłownię, na ćwiczenia, zero jakiś tam tłuszczyku, zero celulita. A teraz mi się nic nie chce. No muzykę zaraz zapuszczę może, żeby trochę weselej było. Później może sobie pogramy.
Samochodziki. Ja pewnie znowuż wygram. Dobra, ja już skończyłam smażenie, my będziemy zaraz wcinały, póki ciepłe. Ja już głodna jestem, Nacia już też głodomorek.
No.
Dlatego życzymy Wam szczęśliwego nowego roku, żeby ten przyszły rok był 100 razy lepszy od tego, żebyśmy zdrowi byli, szczęśliwi, jak najmniej zmartwień.
Właśnie. Życzę wam szczęśliwego nowego roku!
O Boże, Matko Święta, ile ona ma kilogramów?
<laughs> Przez ciebie pojechałam.
Ej, gdzie jest?
Ty nawet jesteś nie w trzeciej rundzie, a ty... Ja już jestem w trzeciej, a ty drugiej.
Jak tu jechać? Gdzie tu jechać?
Skąd ja mam wiedzieć? Nie jestem tobą. Ja tą kaczką ja nie umiem jechać, ja tylko tym autem.
Gdzie ty jedziesz? A, tam.
Gdzie one tam stają?
Jedź!
Jedź, ósme miejsce.
Kurczę. No jedź.
No ja jestem pierwsze miejsce, jak zawsze.
O.
Ty Aufnahme zrobiłaś, fotkę zrobiłaś.
Jak fotkę zrobiłam? Co fotkę zrobiłam?
Nie mam pojęcia jak, ale jak fotkę zrobiłaś jakoś.
I co?
Ale jakoś gespeichert.
Aha. Tak?
Mhm.
To ja nawet nie wiem, co jest. Kurde, czy ja dogonię kogoś?
Nie, nie dogonisz, bo jesteś w drugiej rundzie, a wszyscy już w trzeciej.
O, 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 o jest.
Ale ci nie dogoniłaś. Oni wszyscy są gotowi. Mówiłam, że moja mama nie jest dobra w tej grze. Tylko ja jestem pierwsze miejsce.
Natasia!
No co, mówię prawdę. <laughs> W tobie się usiadała, bo się...
O.
Ja muszę tym widzom pokazywać, co ty tu robisz.
<laughs> Ej!
Tak słabo trochę widać.
Natasia!
Moja mama cały czas, co minutę na ścianę wjecha.
Będę wjecha. Ej!
Co prawda mówię.
Natasia!
Na ósme miejsce.
Zapalaj.
20 punktów. A ty tylko dwa.
Nie mam 2, 5.
5.
Muszę zjeść chrupka. O!
Nie! O, moja mama jest druga.
I ja pierwsza jestem!
Ale dobra jesteś.
Jestem pierwsza! Jestem pierwsza!
<laughs> Jestem przed tobą.
O nie, Natalia! Ej, co ty tak koło mnie? Ej, nie stukaj mnie!
<laughs> Nie!
Ej!
Wynocha z mojego pierwszego miejsca, dziękuję.
Nie stukaj mnie na...
<laughs> Siódme miejsce.
No co jest? Ej!
Nie! Gdzie ty jedziesz?
Kurczę, ej, no byłam pierwsze miejsce. Już, już, już.
Już? Za godzinę.
Co jest?
No, ani raz nie byłaś druga tutaj w tej grze.
Pierwsze miejsce miałam.
Mi chodzi na podejście.
O,
A ja już byłam więcej niż jeden raz. Tak to jest, jak się dobrze gra.
Natalka.
No co prawda. Co ty tam do ściany jedziesz?
Ej, co jest znowuż?
Wszystkiego dobrego roku 2025!